Siema, wiecie co, przeglądałem sobie YouTube'a i zaciekawił mnie jeden filmik. Patrzę, bardzo chwytliwy tytuł, miniaturka przyciągająca, więc klikam.
Gragas. Tylko że nam idzie. I pod full AP.
To mi wystarczyło, aby stwierdzić, że to jest zajebisty film i muszę tym zagrać. Więc pierwsze, co zrobiłem, to kliknąłem graj. Wybrałem mida, bo nie będę przecież intować grubasem na rankedach, nie? Następnie wybrałem pozycję i po pierwszej sekundzie gry już pokochałem ten pick. Naprawdę. Jak chyba dobrze widać, bardzo mi się spodobał. Jezus, jestem świetny.
No już nie można.
Chłopaki, to było moje kilka pierwszych meczów. No można powiedzieć, że robią wrażenie, nie? Ale oczywiście nie było cały czas tak kolorowo. No, musiałem się przyzwyczaić, że Grubas bardzo mało bije z autoataków, więc last hitowanie kanonów stanowiło czasem dla mnie problem. Poza tym Gragas w ciągu tygodnia stał się moim ulubionym pikiem. Niestety jest jedno ale. Czasem nie daje rady w trudne matchupy. Jeśli gra się na jakieś papierki, to po prostu Gragas jest zjada na śniadanie, ale gdy trafi się na takiego Jona, to można się nieźle zdenerwować.
Mam go, mam go.
Ja wstankuję.
Kurwa, egzosta dostałem.
Nie wiem, czemu to nie miało sensu.
Zjebnięty.
No, nie, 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 nie.
No kurwa.
Nie!
Pierdolę.
Nie, Kamil, powiedz mi, czy to jest sen, nie. Końcowo i tak wniosek jest taki, że po prostu kurwa grajcie Gragasem, bo jest dopierdolony. I zobaczcie, jaki świetny prezent dostałem na święta od Rito Games.
No.
Który pierwszy?
No, od lewej do prawej.
No dobra. Ole sraka!
<laughs> Czekaj. O. To?
O, ej, to jest...
To jest piękny Gragas.
To jest piękny Gragas.
Yo, skurwysyny.
Jo, wchodź na streama.
Hejo. No to też jest tragedia. No nie wiem, co to za czempion.
To jest Olaf.
To też jest tragedia.
To jest Darius?
To jest Darius. To? Ja Volibearem nie gram od roku. Ej, nie no, sraka jakich mało.
Ale tragiczny sklep.
Nie, nie, nic nie o, widać, widać, widać.
Widać, widać?
No.
U,
Lulu, moim zdaniem
Mam lepszą.
A weź patrona do lodu kup.
Zajebiście.
No, kup patrona.
Dobra.
Bądź zmywarą. Nie no, ja tylko żartowałem. Nie myślałem, że tak zrobisz.
Wypierdalaj. A po co mi te tokeny? Bez sensu
Nie wiem, chuj z tymi tokenami, kupuj orby.
Dwa orby.
Dobra, jednego orba. Wróżba.
Wróżba?
Orba.
Maciej, powiedz. O, no.
Okej.
O.
Okej.
No.
Czemu mi się kurwa nie chce liga odpalić?
Odyssey Civil.
Dobra, kupuję dwie skrzynki.
Odyssey
Gdzie jest kurwa? Nie, co? A nie mogę Hextech Chesta z samym kluczem?
Nie, nie.
Orb, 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 orb.
To jest bug. Mówię ci, teraz masz farta, musisz dom.
Masz buga, po prostu. Ale czekaj.
Dobra.
Maciej, Maciej, powiedz zaklęcie. Wymyśl coś.
Dzięki, Maciej.
Teraz się uda, teraz się uda.
Dobra. Zaklęcie od Macieja. Let's go!
Dobra, palimy S.
Oj, grubasek. Oj, grubasek bez flesza.
Dopalił, dopalił Żydka, dopalił Żydka.
O, grubasek.
No co, ty ganka potrzebujesz, oj.
Grubasek dopalił, Grubasek dopalił demona.
Pomocy. No co mam zrobić?
Ale go bejtujesz. <laughs> Chodź tak cały czas.
No ktoś mi pomoże tutaj, Aatrox, coś?
Już, już idę. Już.
Ale się kiwają. No i po co to zrobiłeś? Łe!
No już teraz chuj.
Chciałem przez ścianę, kurde. Ale za wolny jestem.
A zdążyłbyś chyba, czy nie?
Nie, za wolny byłem. No, Aatrox zamiast mi przyjść, to kurde robi kampę w lesie.
No jak jesteś Sorry, na tym serwerze nie można body shaming.
Co ty pierdolisz? Kończyłem.
Na innych serwerach Discord można body shaming. Ale mam ochotę jakąś grubą laskę z body shamingować, nie?